Witam z całego serca. Dzisiaj będzie o zjadaniu ryb. Czy jeść ryby, czy nie? Czy to jest wegetarianizm, czy to ma być weganizm? Chwilę wcześniej, gdyby mnie ktoś zapytał, czy wręcz sam, odsuwałem się od tych, co zjadali nie tylko mięso, ale również ryby. <clears throat> Moje y, radykalne postrzeganie chciałbym jednak skorygować. I tutaj podzielę się paroma refleksjami, które są oczyszczeniem mego serca, są głębokim wybaczeniem tym światom za krzywdy, są wyrażeniem godności za współistnienie, za współdoświadczenia. Można to nazwać różnymi poziomami hmm, gęstości. Zwierzęta, ryby, rośliny. To wszystko są przepiękne istoty, bardzo bogate <clears throat> w swojej mocy, naprawdę są część, częścią nas. I teraz zobaczmy yy, świat wodny, którym Ziemia powstała. Zobaczmy, jak wyłaniały się lądy. Zobaczmy dalej potopy, które tutaj były jako rodzaj cyklu. Dosłownie tak jak ryż uprawiano człowieka, zalewając, niszcząc, a ocalałe cząstki gdzieś na tratwach, na wysepkach nie miały nic innego do jedzenia, tylko ryby. A zobacz współczesny świat. Są Eskimosi. Oni żyją tak, jak potrafią, mają to do wyboru. I teraz co? Oni nie wejdą do królestwa miłości? Do źródła nie powrócą, bo zjadają ryby. To nie jest tak, jak chciałby dyktować <clears throat> rygorystyczny umysł, że oto tak jestem <clears throat> wzniesiony, bo nie jem mięsa, nie jem ryb, nie jem w ogóle odzwierzęcych produktów, dlatego już jestem na tak niebywałym poziomie. A ja bym powiedział, proszę sfolguj, proszę nie potępiaj samego siebie. <clears throat> Jako małe dziecko Doświadczałem w rodzinie wielodzietnej. Całą gromadę dzieciarni, dwunaścioro, z których wychowało się dziewięcioro, rodzice w tamtym czasie karmili głównie rybami. Mój tatuś, kochany, był rybakiem na Mazurach, więc <clears throat> przynosił praktycznie codziennie ryby. W domu się nie przelewało, ale dzięki tym rybom nas wykarmił. Jestem wdzięczny tym istotom. Dlatego nie potępiam ciebie, że jeszcze po to sięgasz, bo to ma wynikać nie z twojego ego, nie z twojego umysłu, że tak zdecydowałeś, ale z głębi przeobrażenia. Daj sobie ten kierunek, twój organizm, naprawdę twój duch, nasz duch, powie ci to w najlepszym momencie. Tak jak mi nieraz mówi, gdy y, używam na przykład masełka do przykładowo mm, kalafiora, y, ciało <laughs> niezwykle się poci i pokazuje, że odzwierzęce produkty nie są już koniecznie dla mnie. My mamy również swoje stadia i chodzi o to, żeby w swoim rozwoju podążyć <laughs> za własnym sercem, za swoją świadomością, a nie za ego, które nas wodzi i pokazuje, <clears throat> no, przeszedłem na odżywianie praną, to jestem na tak wysokim poziomie. A ja ci powiem, że guzik prawda, że to o niczym nie znaczy. Chodzi o głęboką godność do tych światów, nie o wybrzydzanie, że nie dotknę ryby, <clears throat> bo mm, ona jest istotą żywą. Roślina też jest istotą żywą i w którymś momencie poczujesz, że jednak odżywiasz się jako istota boska zupełnie inaczej, że nie potrzebujesz zjadać trawy ani kalafiora, że jest ci to zbędne. Obserwuję swój organizm, jak on poczynił niebywałe zmiany i jak wiele potrzeba do oczyszczenia się tego. Nie wychodziłem z tego, kiedy miałem w sobie oddzielenie, że oto kanibale, mordercy, fisz, ryb, że oni są czymś innym, że to nie jest mój świat.
Przyjmuję to głęboko, że to jest właśnie świat, w którym się pojawiłem. Świat, który głęboko kocham, bo pokazał mi, że moje dzieciństwo, czyli <clears throat> prapoczątek tego świata, że żyłem na tratwie, że żyłem na maleńkiej wyspie, która się rozrastała, że dopłynąłem do innych lądów, a moja droga była możliwa właśnie dzięki tym istotom, że jadłem i łowiłem ryby. One dawały mi pokarm, one dawały mi przetrwanie. One pokazały mi również się tu w dzieciństwie tego wcielenia i teraz, <laughs> w tym momencie, abym ukochał drogę doświadczenia, abym uwolnił zaranie tych dziejów, bo to jednak ziemia stała się tutaj typowym światem wodnym. Lądy rozrosły się później, nastąpiły inne możliwości, <clears throat> ale nie potępiam tych, co mają, nie mają większego wyboru i mają tylko ryby. Ja mam. Nie chodzi o to, że mam do nich powrócić, że mam je zjadać, ale mam ukochać jedność tego świata prawdziwą miłością. Nie, że aprobuję zjadanie ryb, zwierząt, ale kocham te doświadczenia. Dlatego w takiej miłości wyrażam godność, wyraziłem godność taką, że te światy są uwolnione. To są niezwykłe światy, to są niezwykłe świadomości delfinów, rekinów, fok, morsów <clears throat> i wielu, wielu, wielu innych gatunków, niezwykle przodujących swoją świadomością na ten moment przed człowiekiem. A naprawdę jesteśmy jedną miłością. I to wyrażam, kiedy nie rozgraniczam <laughs> i nie mówię <laughs> tobie, że nie zasiadaj ze mną, bo jesteś kanibalem. Kocham cię takiego, jakim jesteś, ale jednak dzielę się swoją drogą, dzielę się ścieżką istoty miłości i możesz ją przyjąć. Spotykasz mnie, słyszysz mnie nieprzypadkowo. Teraz, kiedy wybierasz już świadomie świat kanibalizmu, świat zabijania, świat wykorzystywania tych istot, które Najwyższa pora, aby uwolnić jej z tej ścieżki. Te światy <clears throat> rozpoczęły obumierać wraz z nami. Wpadliśmy w cykle śmierci. Zjadanie <laughs> zabitych, czyli zjadanie śmierci, zjadanie trupów nie jest wyjściem z tego świata. Oddzielanie, dzielenie na złych kanibali, morderców, jedzących trupy i <clears throat> odżywiających się praną czy rzodkiewką, maliną, do niczego nie prowadziło. Trwały nadal dwa cykle, czarny i biały, wzajemnie się pożerające jak <laughs> w cyklach czasu, jak w klepsydrze śmierci, jak w znaku yin-yang. Zabijająca się ciemność, pożerająca światło, kobieta pożerająca jako ciemność, pożerająca yang jako mężczyznę. I tym był ten świat. Uprzytomnienie tego, że wyjściem jest miłość, że wyjściem jest serce, jest wręcz natychmiastowe danie sobie wegetarianizmu prawdziwego, wolnego. Jest ścieżką, w której <clears throat> pozwalasz swemu ciału poprzez swego ducha, zjednoczonego swego ducha z sercem, na przywrócenie sobie możliwości, umiejętności <clears throat> odżywiania się roślinami. Tu jest miszek lekarski, że w tym świecie wszystko jest. Nasz organizm, nasze ciało oduczyło się tego. Dlatego najwyższa pora dać sobie szansę, ale nie poprzez ego umysł robota, który nam wszczepiono w laboratorium Eden, ale poprzez serce bogini Boga. Masz je w sobie. To jest jedno serce. W tym sercu jest przejście w głębię, w nadświadomość, w dosłownie <laughs> nazwałbyś to paranormalne zdolności, A naprawdę jest to nasza prawdziwa świadomość. Nie lękaj się. Posłuchaj tego, co mówi twoje serce. To mówi twój duch. Zjednocz się z nim i <laughs> bądź cierpliwy. Nie daj się zwieść halucynogennym zakłóceniom, które właśnie przez klątwy śmierci, poprzez zaprzedanie się czarnym światom, poprzez nieuwolnione przysięgi przychodzą byty, demony tego świata, jawiące się jako kosmici, przewodnicy, anioły, aby <clears throat> tobą władać poprzez wahadełko, poprzez <laughs> uzdrawiania, poprzez kazania, poprzez religię, poprzez alkohol, poprzez narkotyki, poprzez wreszcie <clears throat> piętno śmierci, które masz wykonać jako tatuaż. Zobacz, kto dał ci to w twojej głowie. I tak wracając do wegetarianizmu, pokochaj prawdę głębokiego wyboru sercem. Teraz już o tym wiesz. Dokonujesz wyboru świadomie. Ja mówię ci tylko, że ten etap świata śmierci, gdzie zjadaliśmy siebie wzajemnie, gdzie y, wilk <laughs> rozrywał zająca, taki świat znika. Nie wzoruj się na nim. To był świat, który stworzyliśmy, który z pewnych powodów zaistniał, a uwalniasz go, kiedy ty przestajesz być wilkiem, kiedy przestajesz pożerać zająca, kiedy przestajesz pożerać delfina, rekina, karasia, leszcza, bo jesteś Bogiem. Uprzytom głęboko to sobie. Kocham cię.